Już idę. Hej!
No cześć.
Cześć! Nie sądziłam, że wpadniecie z wizytą.
Amelko, mamy do ciebie bardzo ważną sprawę.
Jaką?
Spotkaliśmy na ulicy starszą panią. Została wyrzucona z domu i teraz nie ma gdzie mieszkać.
Co za koszmar!
Jej stary dom został zburzony. Nie ma go.
Ona nawet nie zna naszego języka. Musimy się porozumiewać za pomocą tłumacza.
Babcia cudzoziemka w obcym kraju?
No właśnie myśleliśmy, może mogłaby zamieszkać z tobą?
Ja mam za mało miejsca w domu, a ona nie może iść do Ginny.
Oczywiście, mam pusty pokój gościnny. Pozwólcie babci wejść.
Babciu, wejdź!
A, dzień dobry.
Pewnie nie słyszy zbyt dobrze.
Twój pokój znajduje się na piętrze, w korytarzu po prawej. Dziwna staruszka, wszystko w czerni, nawet twarzy nie widać.
Może nie ma innych ubrań.
Cóż, mówiła, że jej rzeczy zostały w domu, z którego została wyrzucona.
Biedna, niech zostanie z nami do czasu, aż znajdzie nowy dom.
Razem z Ginny rozwiesimy informacje po całym mieście.
Aha.
A ja w międzyczasie pomogę babci zadomowić się w nowym domu. Puk, puk, mogę wejść? Przyniosłam ci pościel. Jeśli chcesz, mogę pościelić ci łóżko. Co to było?
Rozwiesiliśmy ogłoszenia w całym mieście.
Tak, i dodaliśmy też do internetu.
A, tak przy okazji spotkaliśmy po drodze Florę. Cześć, Amelka. Postanowiłam pomóc ci w sprawie zaginionej babci.
Ziomki, z tą babą jest coś nie tak.
Babą? Amelka, trochę grzeczniej.
Tak, przecież straciła dom.
Nie, nie rozumiecie. Ona wygląda trochę dziwnie.
Nic dziwnego, została wyrzucona z domu, jest zdenerwowana i w szoku.
Tak.
Nie, nic nie rozumiecie. Widzieliście w ogóle jej twarz?
Przestań, Amelia. Lepiej przygotujmy jej jakieś smakołyki. Właśnie, pewnie jest zmęczona i głodna.
Właśnie.